Boleję się, zdyskwalifikowany. <laughs> No jakie 7-5, Dave?
Lekko.
Pyk!
Fajnie, jeszcze godzina, tak?
No z dwie.
Tak.
Jest problem, że Dave zgapia.
Mhm. Szkoda, że jak ty zgapiałeś 40 poziomów, to było spoko.
<laughs>
Sorry, ale już bym przeklął. No nie, bo naprawdę, bo wy nie wiecie, widzowie, o co tu chodzi. To jest całe życie są podcinane skrzydła przez tą samą osobę, czyli Palion. Najpierw oszust za mną cały czas latał, a w kulminacyjnym momencie popchnął mnie swoim skinem i przez to przegrywam.
No nic nie zrobiłem przecież. 15 minut jest.
Dobra, dupa! Znaczy, sorry, nie te słowo. <laughs>
<laughs>
O, pierwszy.
Nie śmiejcie się tak.
Ja jestem popłakany, nie? Ja jestem popłakany.
To teraz.
To jest tak, ej,
Ej, dobra, ale co mu
Co tu się robi?
ten śmieć się cały czas do mnie tepie.
zrobiłeś?
Co tu się robi, many?
Serio? Ej, nie no!
To jest niesprawiedliwe.
Ale debile. A ja chcę oskubać was na te 5 dych.
Ale spokojnie, rodzina. A hej, co ty tu robisz? Dlaczego